Haulou!
Hello!
Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj poruszymy bardzo słodziutki temat.
Przeuroczy.
Przeuroczy, bardzo malutki, milutki i taki puszysty trochę.
Tak, otóż, czym skorupka za młodu nasiąknie? Znacie to? Myślę, że tak.
Dokładnie, takie powiedzenie pewnie nieraz słyszeliście, a w temacie pielęgnacyjnym jest mega ważne, ponieważ jako groomerzy spotykamy się z tym na co dzień. To znaczy, jak nauczy się szczeniak za młodu.
To później procentuje, albo jak, jakie braki zostaną poczynione w okresie rozwoju pieska, to też później odbija się na tych przyszłych pielęgnacjach. Więc dziś chcemy chwileczkę porozmawiać o tym, jak duże ma znaczenie to, abyśmy przyzwyczajali szczenięta od samiuśkiego początku, od kiedy tylko mamy je w domku.
Dokładnie, dzisiaj się skupimy na szczeniakach, ale osoby, które mają również starsze psiaki, również z tego nagrania będzie, będą czerpać e, wiedzę, bo tak na dobrą sprawę te informacje, które Wam przekazujemy w tym nagraniu, są uniwersalne.
Tak, to są takie zestaw pierwszych, najbardziej podstawowych, najłatwiejszych ćwiczeń do wykonania, jako taki wstęp do przyszłych pielęgnacji. Łatwy, przyjemny, szybki wstęp do wykonania dla każdego, również właśnie, tak jak Michał powiedział, dla piesków starszych, które nie miały styczności z pielęgnacją, albo może są to adopciaki, których historii nie znamy na przykład.
Dokładnie. A dlaczego się skupiamy na szczeniakach? No bo po prostu e, najłatwiej i najbardziej efektywnie nauczyć młode psy, szczenięta, które w swoim okresie socjalizacji, o którym zaraz powie Małgosia, e, naj, są najbardziej chłonne. Więc można ich bardzo łatwo nauczyć tych pozytywnych zachowań, ale również niestety można albo po prostu zapominając o w tym okresie, o tym momencie, można często zaniechać pewnych czynności albo wręcz in, odwrotnie, te czynności po prostu wykonać źle, błędnie. My będziemy się dzisiaj skup- skupiać na pielęgnacji, na przyzwyczajaniu i w tym nagraniu zrobimy tak, że nie będzie potrzeba żadnych narzędzi, żeby już przygotować szczeniaki, już przygotować psiaki do pielęgnacji, aby już w pielęgnacji domowej, aby w pielęgnacji salonowej miały łatwiej.
Było łatwiej. Więc słuchajcie, yy, za moment przeskoczymy, że tak powiem, pewnie na dworek, jeśli pogoda pozwoli, bo dzisiaj jest taka troszkę kapryśna i deszczowa.
Kapryśna, ale właśnie to jest ważne, ponieważ nie ma wymówek. W, nie ma wymówek, jakby...
Pada deszcz, czy świeci słońce, działamy, tak?
Dokładnie, działamy.
Wychodzimy z psami na spacer codziennie, nie ma wymówek, po prostu wychodzimy. E, karmimy psy codziennie, nie ma wymówek, trzeba dać śniadanko, kolacyjkę o ustalonych porach.
Przydałoby się.
E, są szczepienia, nie ma wymówek i tak samo chcemy Wam przekazać, że po prostu nie ma wymówek.
Posiadanie psa to jest odpowiedzialność, tak?
Dokładnie.
Niezależnie od pogody.
Dokładnie, jeszcze taka troszeczkę anegdotka. Ile my groomerzy musimy nasłuchać się wymówek odnośnie pielęgnacji, więc słuchajcie, koniec wymówek.
Był mróz czy nie mróz?
Zaczę był mróz czy nie mróz, albo wyjazd, albo brak czasu. Każdy choruje na mm, przede wszystkim najpopularniejszą chorobę cywilizacyjną, czyli brak czasu, więc ten czas po prostu trzeba znaleźć, a my pokażemy Wam na tym filmie, jak w fajny, miły, słodki, spokojny sposób przyzwyczaić psiaki, ale również dostaniecie opisy, po co to robić, bo, mo- bo można coś robić, ale jak się nie wie po co i dlaczego, to traci sens i nie ma motywacji.
To wszystko traci sens. Tak.
Ale jak już się dowiecie, po co to robicie, dlaczego to będzie potrzebne, dlaczego waszym psiakom będzie łatwiej, no to zupełnie będzie inna gadka.
Tak. Ale to dokończę, bo miałam... Yy, właśnie.
O, przepraszam, przerwałem znowu.
<laughs> Tak, tak, przeskoczyliśmy. Yy, zaczęłam mówić, że za moment udamy się na dwór, tak?
Tak.
I będziemy mieli przyjemność popracować chwileczkę z dwoma przeuroczymi młodymi damami.
O nie!
O, czyżby to te damy?
Przepraszam.
Raczej nie. <laughs>
Dama dzwoni, jedna dama rasy Yorkshire Terrier, ale przepraszam, odzwonię później.
Okej. <laughs> Okej. A więc będziemy pracować z dwoma uroczymi młodymi damami. Są to w typie, tak, w typie owczarków belgijskich, samba i salsa.
Sam, sam Gusia. Mhm. Salsa.
Tak.
Dokładnie tak.
My mieliśmy przyjemność z nimi
Trochę je maglować już, nie?
troszkę, troszkę już je maglować, tak, więc tak naprawdę od wcześniejszych okresów, ale teraz są w czasie okresu socjalizacji, tak jak Michał wspomniał, bardzo ważnego w rozwoju szczeniąt.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Ten okres przypada od dziewiętnastego dnia aż do dwunastego tygodnia życia u piesków, czyli jest ten odcinek na tyle długi, że można w czasie rozłożyć stopniowanie bodźców, tak, czyli natężenie ćwiczeń, które wykonujemy ze szczeniętami.
Dokładnie. Dokładnie.
Dziś zaczniemy od tych wstępnych, naj-, najwcześniejszych.
Dokładnie. I będziemy to rozwijać w kolejnych odcinkach, bo sądzę, że te odcinki ze szczeniakami są takie słodkie, fajne i miłe do oglądania.
Tak i dużo dają, dużo, dużo wiedzy i naprawdę procentują. Ale pamiętajcie, że y, tak naprawdę to te szczenięta już miały styczność wcześniej z nami, ale i inne szczeniaki, te, które są w waszych domach y, czy wśród waszych znajomych, też wcześniej pochodziły, sporo z nich, y, z hodowli i już we wcześniejszych okresach, nawet y, w fazie takiej neonatalnej, w fazie przejściowej, hodowcy, już ci świadomi hodowcy powinni i miejmy nadzieję, że często już wykonują pewne drobne zabiegi.
Powinni. Dokładnie. Trzymamy kciuki. <laughs>
Są to przyjemne, krótkie sesje pielęgnacyjne, takie rozwojowe, które już procentują w życiu tych piesków dalszym.
Dokładnie. Dokładnie, ale o tematach hodowlanych oraz y, o tym to na pewno porozmawiamy w jakichś kolejnych odcinkach, żeby nie przedłużać, bo sądzę, że już jesteście zainteresowani, żeby zobaczyć szczeniaki i co tam będzie się działo. Jeszcze tylko jedna, jedna, jedna informacja. Pojawiamy się ze szczeniaczkami do, dopiero teraz, bo to, co powiedziała Małgosia, stopniujemy bodźce, tak? Czyli nie chcieliśmy ich od razu dawać przed kamerę, e, na dłuższy czas. E, stopniujemy bodźce, bodźce. My to robiliśmy na samym początku dosłownie kilka minut. A dzisiaj już będziemy to robić dłuż, dłużej i przed kamerą.
Tak. Takie stymulacje neurologiczne, te wczesne, to zajmują dosłownie kilka minutek, tak, kilka sekund, przytrzymanie w konkretnych pozycjach.
Kilka sekund nawet. Dokładnie. Dokładnie tak.
Natomiast teraz już można przenieść szczenięta dalej od legowiska, bo one same już zaczynają sobie wędrować, bo mają y, wyznaczony kojec, ale już z chęcią y, zwiedzają dalej.
Dobra, idziemy, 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 już nie przedłużamy.
Idziemy, wyruszamy.
Cześć, do zobaczenia za moment.
Cześć, kochanie, tak, dobrze. To są nasze chętne do nauki i chętne do zabawy samba i salsa. Mamy teraz chwilkę relaksu, relaks na trawce, tak jak pieski lubią najbardziej.
Ojej, przepraszam. Znowu telefon. Można powiedzieć, jestem cały czas podłączony do telefonu.
Tak.
Muszę go wyciszyć.
Super dziewczynki, super dziewczynki. Przypomnijcie sobie dotyk, przypomnijcie sobie dotyk na całym ciele. <laughs>
<laughs> Co tam, kochana?
Tak. Super. Super. Tak. Nauka przez zabawę. O to chodzi, o to chodzi.
Dokładnie, czyli chwila, chwila czasu na zapoznanie, chwila czasu na relaks, na zabawę i zaraz przechodzimy do konkretów. Eee, więc tak, ta przesympatyczna Sonia wabi się Salsa, Sambusia. Salsa jest troszeczkę bardziej energiczna i to <laughs> bardziej <laughs> temperamentna, ale to dzisiaj właśnie tak się prze- przedstawia, właśnie w tą stronę.
Ale to też zależy od dnia tak naprawdę. <laughs> Dokładnie tak.
A Sambuncia jest spokojniejsza, a Małgosia jest spokojniejsza czy bardziej energiczna?
Dzisiaj chyba spokojniejsze, ale do pracy ze szczeniętami warto być spokojnym. Oczywiście nastawionym mega pozytywnie, z dobrą energią, ale spokojnym i wyciszonym. Więc myślę, że Ruda pójdzie na warsztat jako pierwsza.
Ruda tańczy jak szalona. Pięknie, super. Dobrze, to przechodzimy już do konkretów. Mamy ten moment na zapoznanie się i chwilkę zabawy za nami. I przechodzimy do konkretów, do przesympatycznego przyzwyczajania do pielęgnacji.
No dobra, kochani, to działamy. To są nasze urocze kandydatki, Salsa i Samba. To na razie, Samba, kochana, zaczekaj. Zajmiemy się twoją siostrą przez momencik. Ty pooglądaj, co się dzieje, moja droga. Usiądziemy sobie na ławkę. Nie jest to przypadkowo. Chcemy, aby szczenię przyzwyczajało się do tego, że jeśli czegoś od niego wymagamy, to jest na to przygotowane specjalne miejsce. I tak też Wam polecamy stosować różne ławeczki, stoliki, podwyższenia. Więc psinka sobie tutaj stanie i wykonamy, o tak, wykonamy kilka ćwiczeń związanych z przyzwyczajaniem do dotyku. Zaczniemy sobie od małżowin usznych.
A Małgosiu, a dlaczego stawiasz na ławeczce? Co to ma przyzwyczajać? Czy to ma przyzwyczajać psiaczka do czegoś? Ehm, jak to działa?
Tak, dokładnie. Ona przywyknie, że na podwyższeniu w specjalnym miejscu od niej czegoś wymagamy, bo też spotka się w dorosłym życiu, pieski spotkają się ze stołem na przykład u weterynarza i u groomera. Tak więc to jest to miejsce, w którym skupia się piesek.
Zdecydowanie tak.
Tak. Przyzwyczajamy do dotyku w małżowinkach usznych. Bardzo ładnie, tak. Jeśli w przyszłości będzie wymagało ucho leczenia, to nie będzie to stanowiło dla psa problemu.
Super salsa.
No i standardowe czyszczenie uszu też będzie dla niego bułką z masłem.
Dokładnie, w salonach pielęgnacji psów czyścimy uszy co najmniej żelem lub płynem, a u wielu ras depilujemy kanały słuchowe, więc jest tam sporo zabawy w uszkach. Tak więc ważne jest, żeby psiaki miały mniej stresu, jak już odwiedzą groomera.
Idziemy dalej, idziemy do okolic oczu. I też piesek musi akceptować dotyk okolic oczu, tak? Szczególne ma to znaczenie u ras długowłosych, które będą wymagały tam bardzo częstej kontroli i dbania o te miejsca. Więc przyzwyczajamy, jakby nie daj Boże było kiedyś leczenie oczu, zapuszczanie kropli, to wtedy nie spotkamy się z problemami w tym zakresie. Bardzo ładnie, malutka, ślicznie, tak. Robimy momenty przerwy, pamiętajcie, że to nie jest nic na siłę, to ma być miłe i przyjemne. Idziemy dalej, jeśli chodzi o ćwiczenia dotykowe. Tak, proszę się skupić, moja kochana koleżanko.
Nie krępujemy się, nie wstydzimy się. <laughs>
Tak, jest wszystko ok. Teraz zajmiemy się łapkami. Kolejny ważny punkt. Piesek ma akceptować dotyk w opuszkach łapek. Zobaczcie, wewnątrz łapek.
Ślicznie, salsa.
I to kolejny jest element Haha, co tu się dzieje? To jest kolejny ważny element przyzwyczajający do dorosłego życia, gdyż będziemy te łapki później kontrolować regularnie, czy nic się nie wbiło w opuszkę łapek, tak? Czy tam nie ma szkła, czy nie ma gumy do żucia, czy nie ma kolców roślinek, a także będziemy obcinać pazurki, więc piesek musi to akceptować bez problemu. Ćwiczymy na wszystkich łapkach.
Ważna rzecz, że psiaki w salonach bardzo często stoją i długo stoją na trzech łapach i na dwóch łapach, ponieważ przy wielu rasach, jak chociażby u cocker spanieli angielskich, albo u seterów, albo u ras w ogóle długowłosych, groomer dokładnie wycina włos pomiędzy opuszek i tam jest naprawdę sporo roboty, więc im więcej czasu poświęcicie po prostu w domkach, tym wasze psiaki będą bardziej przyzwyczajone i będą bardziej lubiły groomerów.
Włoski z opuszek łap.
Tak to działa.
Tak, i też to nie będzie ich to tak gilgotało, tak? Jeśli zwierzak nie jest przyzwyczajony do tego, to też zabiera łapkę, bo często go tam gilgocze, tak? A jeśli przyzwyczaimy do dotyku, będzie zdecydowanie łatwiej. Idziemy dalej z ćwiczeniami dotykowymi. O, dziewczynka się nam zrelaksowała.
Ziewańdo.
Został nam tył pieska, tak? Czyli chcemy, żeby akceptowała także okoli- dotyk w okolicach intymnych, tak? Nie jest tu problem. A także ogonek. Musicie wiedzieć, że dużo piesków z naszego doświadczenia to wiemy, nie akceptuje dotyku ogona, nie akceptuje czesania ogonków, więc pamiętajcie, że od malucha dotykamy psa całego, od czubka nosa do końca ogonka.
A dlaczego dotyk ogona? Czy to się przyda w ogóle w salonie? Czy tam groomerzy dotykają te psiaczki?
Jak najbardziej. Pieska należy czesać całego i <laughs> ogonek również, bo w ogonku siedzi też sporo włosków, potrafią się kołtunić, potrafią tam się przyczepiać rzepy na fajnych łąkowych spacerach i trzeba mieć możliwość ich się pozbyć bezproblemowo.
Ojejku, pięknie, bardzo ładnie.
Bardzo pięknie.
To może teraz zrobimy odpoczynek, bo tak jak już wcześniej wspominaliśmy, robimy przerwy. To ma być przyjemne, fajne, zabawne dla wszystkich.
Dokładnie. Bardzo ładnie.
I teraz weźmiemy sambusie.
Tak, chwilka przerwy, moja droga. Pięknie się spisałaś, pięknie się spisałaś.
Ojejku, ale się zmęczyła. Jeszcze chciałem dodać do, do tej pielęgnacji dotykania ogona, że bardzo często psiaki nie lubią dotyku ogona i przychodzą do nas psiaki typu owczarki niemieckie, typu huskie, typu samojedy, z szatą kombinowaną, z, z bogatym podszerstkiem i na przykład one dają sobie w domu czesać tułów,
Oj, tak. A ogonka nie. I potrafią pokazać ząbki przy pielęgnacji ogonków, więc nie odpuszczamy tego kawałka pieska.
ogon, porty, nic nie da rady.
To też jest pies, tak samo jak i to jest pies, to jest pies, to też jest ten sam pies, więc nie zapominamy o tym kawałeczku psa.
Dokładnie. Dotykamy ogonek w różnych momentach, chociażby nawet jak piesek siedzi na kolankach.
<laughs> Brawo, słoneczko, brawo.
A ktoś tu już czeka na uwagę.
No to super, no to w takim razie zmiana.
To co? Podmianeczka?
Chwilka przerwy.
Madame Samba zmieniała, e, zmieniała, znaczy się <laughs> rozwiązywała ci sznurówkę. I w końcu jej się to udało.
Właśnie i udało ci się, tak? No super, brawo. Okej.
Dziękujemy Salsa, zapraszamy Sambę. Pamiętajcie, że takie przyzwyczajenia do pielęgnacji mają być spokojne, mają być w formie zabawy, mają być w formie przyjemności. Tu nie ma być stresu, tu nie ma być jakiegoś napięcia ani pośpiechu. Zobaczcie, my tak na dobrą sprawę na razie jeszcze od tych maluchów nie, nie oczekujemy zbyt wiele.
Tak.
To ma być wszystko w formie takiego maglowania.
I pamiętajcie, praca musi być regularna, tak? Czyli jeśli zaczniecie ze swoimi szczeniętami pracować, tak jak pokazaliśmy, <laughs> tak, to musicie to kontynuować. Najlepiej codziennie, codziennie, regularnie. Yy, I one to zapamiętają i wtedy możecie stopniowo zwiększać częstotliwość, ale zwiększać też długość yy, trwania każdego z tych ćwiczeń, tak?
No to działamy z Sambusią, te same ćwiczenia.
Pamiętajcie.
Dotyk uszu, dotyk łapek.
Okej, dobrze, kochana. Zaczynamy ćwiczenia dotykowe. To jest twoja siostra, zgadza się. Tak, kanały słuchowe wymagają dotykania.
Ktoś jest zazdrosny.
Także okolice oczu, pamiętajcie o tym. O tak, nic się nie denerwuj. Nic się nie denerwuj. Warto też włączyć dotykanie fafli, żeby w przyszłości bez problemu kontrolować stan uzębienia psa, a najlepiej także czyścić zęby. Dobrze, malutka.
Coraz popularniejsze jest zdejmowanie osadu i kamienia z zębów. I bardzo ważne jest, przynajmniej chociażby w naszych salonach robimy to bez znieczulenia, bez premedykacji. I e, bardzo ważne jest, żeby po prostu psiaki współpracowały, żeby one dawały te ząbki do czyszczenia.
Dokładnie.
Inaczej po prostu nie da rady zrobić tej usługi bezpiecznie, bezpiecznie i komfortowo.
Tego bezpiecznie, prawda? A bezpieczeństwo jest najważniejsze. Mhm, super, tak, skupiamy się na robocie, malutka.
Nie podgryzamy, nie podgryzamy.
Każdą nóżkę. Pamiętajcie, żeby na przykład nie zostać tylko na przednich łapkach, a odpuścić sobie tylne, tak? Nie idziemy na skróty, tak się nie da.
Ua.
Tak się nie da, bo później będziemy kontrolować stan wszystkich łap, będziemy obcinać pazurki we wszystkich łapkach, więc włoski z opuszek, dokładnie, więc
Wycinać włoski z opuszków, z opuszek, smarować różnymi balsamami na zimę lub na suche lato.
tak.
W formie ochrony opuszków przed nadmiernym wysuszaniem. O, kto tak dobrze daje dupeczkę do masowania?
Dokładnie. Tak.
Ale fajnie.
I, I te pupki też są ważne, kochani, bo później też tak bywa, że pies cały daje się wyczesywać, na przykład owczarek czy owczarki długowłose, gdzie bywają te portki obrośnięte naprawdę obficie i okazuje się, że pies ma na przykład problemy z wyczesywaniem tych tylnych okolic. Tego nie odpuszczamy, nie można.
Dokładnie tak. Albo na przykład nieraz są takie życzenia i coraz częstsze, że pani Michale, pani Małgosiu, prosimy tam krócej wycieniować, bo się kołtuni.
Tak, tak.
I cieniowanie krócej jest fajne wtedy, kiedy piesek daje sobie wycieniować.
A akceptuję, dokładnie.
Akceptuje dotyk, akceptuje różne działania przy ogonie i w miejscach intymnych.
Bardzo dobrze, bardzo ładnie.
Oj, ale się towarzystwo rozbrykało.
Pięknie, super. Więc te ćwiczenia dotykowe są miłe, fajne i szybkie.
Dokładnie.
Tak naprawdę, zobaczcie, to nie trwało długo.
I szybkie. Yy, dziś bawimy się bez różnych narzędzi, po prostu bawimy się w dotyk. Oczekujemy już od pieska, pomału dyscyplinujemy małe ziomki, żeby
Aby potrafiły chwileczkę się skupić. To jest naprawdę na razie moment.
aby chwileczkę się potrafił.
Jeszcze nie, nie zaczynamy y, pracy z różnymi nawierzchniami, jeszcze nie zaczynamy pracy z narzędziami. To jest na razie takie mizianie tak naprawdę.
Mizianie. Oczywiście małe psiaki, szczeniaki, malce, one się dekoncentrują nawzajem, one chcą się cały czas bawić. Okej, zawsze się znajdzie czas na zabawę, ale pamiętajcie, żebyście mieli swoją dyscyplinę i żebyście chętnie po prostu również od nich oczekiwali. Więc tak, co robiliśmy? Był masaż uszu po to, żeby po prostu przyzwyczajać psiaka do, do czyszczenia, do depilowania, do higieny.
Do higieny i ewentualnego leczenia, dokładnie.
Dokładnie. Było masowanie, były masowanie łapek po to, żeby przyzwyczajać psiaki do wycinania pomiędzy puszkami, do cięcia pazurków.
I kontroli, tak? I kontroli y, stanu łapek. Było także oswajanie z dotykiem tylnych części ciała pieska, a także ogonka ze względów na pielęgnację w dalszym okresie życia pieska.
Dokładnie tak. Dokładnie. Ogonka. To może na chwilkę jeszcze, Małgosiu, e, postu, postaw e, e, sam, e, Sambunię na stole, żeby jeszcze się przyzwyczaiła do tego, że oczekujemy od niej po prostu stania.
Tak.
Mhm.
Kolejne ćwiczenia to są ćwiczenia związane z utrzymywaniem pozycji.
Pięknie. Pięknie.
Tak, bardzo dobrze. Tak, wytrzymałaś przez chwilkę.
I jeszcze na chwileczkę, jeszcze raz. I z drugiej strony. Mhm.
Mhm.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
No to dziękujemy Suni kochanej, że jest taka fajna.
Tak. Dobra, okej.
Mhm.
To myślę, że chwilka przerwy dla niej.
Dobra.
Bardzo pięknie. Chodź, odpocznij sobie.